Jest niedziela, 31 maja. Uroczystość Zesłania Ducha Świętego. Dziś wspominamy dzień, w którym Jezus Chrystus zesłał swoim uczniom Ducha Pocieszyciela. Razem z apostołami uważnie wsłuchaj się w słowa, które wypowiada Jezus. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Pokój wam, powiedział Jezus do apostołów, którzy ze strachu pozamykali się w wieczerniku. Pokój wam, to znaczy nie jesteście sami. Nie lękajcie się. Jesteście powołani. Nieważne, że mogą przyjść trudności, cierpienie czy śmierć męczeńska. Czuwa nad wami Duch Boży, moc Boża. Wszystko obróci się ku dobremu. Czy jesteś otwarty na działanie Jezusa? Pokój to obudzenie świadomości, że apostołowie są w potężnych rękach Boga. Ludzie, w których wszystko było wypalone, w których brak było życia, zostają ożywieni, bo otrzymują Ducha Ożywiciela. Odtąd nie będą się już obawiać Żydów ani przyszłości. Więcej, będą cieszyć się, że mogą cierpieć dla Jezusa. Czy tobie też potrzeba takiego pokoju, kiedy ogarnia cię tyle lęków?
Duch Pocieszyciel czyni z uczniów nowych ludzi. Pozwala im żyć, działać, kochać jak Jezus. Stają się głosicielami Bożej sprawiedliwości, miłosierdzia i pokoju. Tchnienie Jezusa w nas jest tworzeniem nowej rzeczywistości. Jest nią miłość, która nas przenika. Ta miłość wyraża się przede wszystkim w przebaczaniu. Czy ktoś z otaczających cię ludzi potrzebuje twojego przebaczenia?
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Poproś Jezusa, by wlał w twoje serce swego ducha, swoją miłość. Poproś, by leczył wszystkie twoje rany, ożywiał i umacniał cię każdego dnia.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.